Mało się o tym mówi, ale papież Leon XIV ma dość poważne związki z Polską. Dlatego prezentuję Wam dzisiaj opowieść o zupełnie nieznanych wątkach z życia papieża Leona XIV, o jego osobistej więzi z Polską, o spotkaniach z ludźmi i miejscami, które zostawiły w nim trwały ślad. Szczególnie chodzi tu też o Kraków. I to jest historia ilustrowana unikalnymi fotografiami. W mojej książce Leon XIV. Biografia ilustrowana te zdjęcia papieża Leona z Polski są publikowane po raz pierwszy, ale niektóre z nich zobaczycie też w tym filmiku. I zobaczycie ojca Roberta Prevosta z czasów, gdy nie był jeszcze papieżem, ale generałem Augustianów. Zdjęcia z Polski, z Krakowa, z konkretnych spotkań i chwil modlitwy. Jak wspominam w rozdziale o posłudze ojca Roberta Prevosta jako generała zakonu świętego Augustyna, to właśnie ojciec Prevost w czasie swoich dwóch sześcioletnich kadencji odwiedził ponad 50 krajów, w których posługują jego współbracia. Ale wśród tych miejsc szczególne miejsce zajmuje Polska. Kraj, do którego przyjeżdżał aż czterokrotnie. I każda wizyta oczywiście miała swój sens administracyjny, formacyjny, ale także, i to podkreślają świadkowie tych wydarzeń, głęboko duchowy i ludzki. Tak więc wiemy, że ojciec Prevost był 4 razy w Krakowie. W czerwcu 2004 roku, w listopadzie 2006 i potem jeszcze 2 razy w czerwcu 2008 i 2012 roku. To oczywiście były wydarzenia związane z życiem zakonu augustiańskiego, kapituły prowincjonalne albo kapituły intermedium. I co ciekawe, według kalendarza powinien on być w Krakowie także w 2010 roku. Ale z dokumentów w klasztorze przy świętej Katarzynie w Krakowie wynika, że wtedy przybył inny zakonnik, ojciec Franz Klein, ekonom kurii generalnej, z którym notabene w Rzymie też rozmawiałem. Szczególnym wydarzeniem była jednak wizyta w 2006 roku w Krakowie, kiedy ojciec Robert Prevost spotkał się z siostrami augustiankami i poświęcił teren pod budowę nowego gimnazjum nr 72. Dzisiaj to jest renomowane Liceum Świętej Rity w Krakowie, bardzo znana szkoła tutaj w Krakowie. I to wtedy rozpoczął się projekt edukacyjny, z którego krakowskie augustianki są dziś słusznie dumne. Ich szkoła w duchu świętego Augustyna, zresztą nie tylko szkoła, ale też przedszkole, łączy wysoki poziom nauki z formacją duchową i moralną. Także wszystko w zgodzie z nauką świętego Augustyna, wychowując młodych do odpowiedzialności i wolności zakorzenionej w miłości.
Leon XIV. Biografia ilustrowana. Jeżeli Was interesuje życiorys nowego papieża, to ta książka będzie dla Was idealna. Ta książka powstała z pasji i wielomiesięcznej pracy i zawiera liczne materiały, m.in. fotografie czy przemówienia Roberta Prevosta, które dotąd nie były publikowane nigdzie na świecie.
Te rzeczy, które są w tej książce, nigdzie indziej ich nie znajdziecie, naprawdę, bo to nie jest broszurka napisana na prędce po konklawe, tylko solidna książka licząca ponad 400 stron. I udało mi się dotrzeć do współbraci zakonnych, do współpracowników z kurii rzymskiej, parafian, studentów i przyjaciół Leona XIV z różnych etapów jego życia. I nawet są pokazane związki Leona XIV z Polską, rzecz zupełnie nieznana. No i oczywiście kulisy konklawy i Watykanu. Więc zapraszam Was, wejdźcie na naszą stronę białykruk.pl albo klikajcie w linka w opisie filmu albo w przypiętym komentarzu. I kupując książkę na naszej stronie nie tylko wspieracie autora i wydawnictwo, ale macie też okazję nabyć książkę z dedykacją. Wystarczy, że wpiszecie to w uwagach do zamówienia. Do zobaczenia.
No i jak sami widzicie, to podejście doskonale koresponduje z tym, co dziś głosi i żyje papież Leon XIV. O wspólnocie, o Chrystusie w centrum i o misyjnym wymiarze naszej codzienności. Ale te wizyty były też ważne dla samego papieża. Świadczy o tym chociażby fakt, że o tej wizycie, o jego ostatniej wizycie w Krakowie z 2012 roku wspominał jeszcze w Rzymie po swoim wyborze na stolicę Piotrową obecny generał zakonu Augustianów, ojciec Alejandro Moral, który wówczas mu towarzyszył w Krakowie. A ja miałem właśnie okazję spotkać się z nim w Rzymie i sporo z nim porozmawiać. I duża część tych rozmów, tych rozważań ojca Alejandro znalazła się także w książce. A tamtego czerwca 2012 roku śluby wieczyste do zakonu Augustianów składał Polak, ojciec Piotr Lamprecht, z którym rozmawiałem właśnie w przepięknym gotyckim klasztorze Augustianów przy kościele świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Krakowie. I to m.in. zdjęcia z tego wydarzenia z udziałem i ojca Piotra, i ojca Roberta, czyli obecnego papieża Leona XIV, możecie tu zobaczyć. Natomiast samo świadectwo ojca Piotra Lamprechta jest bezcenne, bo to oczywiście to nie jest komentarz watykanisty i to nie jest ocena eksperta politycznego, tylko to są słowa współbrata. Współbrata, który znał obecnego papieża osobiście i wciąż mówi o nim per mój brat. I ojciec Piotr wspomina spotkania z prewostem jeszcze zanim został prefektem watykańskiej dykasterii do spraw biskupów, a tym bardziej zanim konklawe wyniosło go na stolicę Piotrową.
I tak jak wielu innych, ojciec Piotr opowiada o Leonie jako o człowieku spokojnym, wyważonym, ceniącym wspólnotę. Mówi na przykład tak. Kiedy przebywałem w jego obecności, czułem, że on jest moim bratem. Nie było tego sztucznego dystansu, który czasem pojawia się w relacjach z przełożonymi. Nie oznacza to jednak, że nie czuliśmy szacunku, wręcz przeciwnie, bo życie we wspólnocie wymaga dojrzałości, żeby nie zatrzeć granic. Koniec cytatu. Tak więc przyszły papież miał bardzo dobre wrażenia z pobytów w Polsce. Ojciec Piotr mówi także, bardzo podobał mu się Kraków, zabytki, atmosfera, historia, zawsze był pod wrażeniem. Ale zachwycał go też krajobraz, pola, zieleń, otwarta przestrzeń. I to nie były tylko puste słowa, bo podczas pierwszej audiencji generalnej wspomniał przecież o złotych zbożach na polskich krajobrazach. I to wypływało z jego własnych wspomnień z Polski. Tu to zdecydowanie warto dodać do słów ojca Piotra, bo papież ewidentnie nie zapomniał o Krakowie. Podczas swojej pierwszej audiencji generalnej na placu Świętego Piotra 21 maja spotkał się z metropolitą krakowskim, z arcybiskupem Markiem Jędraszewskim. To była kolejna taka symboliczna obecność Krakowa w życiu papieża. Krakowa i jego duchowej tradycji, w samym sercu Kościoła. Zresztą sam papież wtedy bez wahania skojarzył Kraków od razu z Augustianami i z monumentalnym kościołem świętej Katarzyny, czyli duchowym domem tego zakonu. A wcześniej w swoim nauczaniu Leon XIV przywołał obraz pięknego polskiego krajobrazu ze złotym zbożem, o czym wspominał wcześniej ojciec Piotr. Więc on sam to pamiętał ze swoich wizyt w Polsce. Ale być może najważniejsza rzecz, którą podzielił się z nami ojciec Piotr, to jedna kluczowa anegdotka o tym, co ojciec Prevost powiedział do swoich współbraci Augustianów lata temu. Powiedział tak: nie skupiajcie się wyłącznie na finansach. Żaden klasztor nie upadł jeszcze z braku pieniędzy, ale wiele klasztorów upadło z powodu braku wiary. I to jest rzeczywiście bardzo trafna i głęboka uwaga. A być może największym mostem między Leonem XIV a Polską pozostaje miłość Leona XIV do świętego Jana Pawła II. Zobaczycie w książce też zdjęcia ze spotkań między Janem Pawłem II a ojcem Prevostem. Dziś już możemy powiedzieć, że obu papieży łączy chrystocentryzm. Jan Paweł II wołał: otwórzcie drzwi Chrystusowi, a Leon XIV w swojej homilii na ingresie nawiązał do tych słów. Obaj papieże kochali Maryję. Leon XIV modlił się słowami Jana Pawła II w swoim ulubionym sanktuarium w Genazzano koło Rzymu.
A podczas modlitwy różańcowej w ogrodach watykańskich 31 maja Leon cytował słowa polskiego papieża o różańcu jako o modlitwie o sercu chrystologicznym i maryjnym. W innych homiliach Leon XIV powoływał się na pojęcie i naukę o rodzinie świętego Jana Pawła II. Podobnie jak Jan Paweł II, też Leon XIV uczynił pokój jednym z głównych tematów swojego nauczania. Przypominając, że prawdziwy pokój rodzi się w ludzkim sercu, z Ewangelii i z wiary. I w ten sposób Leon XIV kontynuuje duchowy testament papieża z Polski. Także dla nas.
Leon XIV. Biografia ilustrowana. Jeżeli Was interesuje życiorys nowego papieża, to ta książka będzie dla Was idealna. Ta książka powstała z pasji i wielomiesięcznej pracy i zawiera liczne materiały, m.in. fotografie czy przemówienia Roberta Prevosta, które dotąd nie były publikowane nigdzie na świecie. Te rzeczy, które są w tej książce, nigdzie indziej ich nie znajdziecie, naprawdę, bo to nie jest broszurka napisana na prędce po konklawe, tylko solidna książka licząca ponad 400 stron. I udało mi się dotrzeć do współbraci zakonnych, do współpracowników z kurii rzymskiej, parafian, studentów i przyjaciół Leona XIV z różnych etapów jego życia. I nawet są pokazane związki Leona XIV z Polską, rzecz zupełnie nieznana, no i oczywiście kulisy konklawy i Watykanu. Więc zapraszam Was, wejdźcie na naszą stronę białykruk.pl albo klikajcie w linka w opisie filmu albo w przypiętym komentarzu i kupując książkę na naszej stronie nie tylko wspieracie autora i wydawnictwo, ale macie też okazję nabyć książkę z dedykacją. Wystarczy, że wpiszecie to w uwagach do zamówienia. Do zobaczenia.